Ważna jest według mnie taka świadomość, że księgowy nie zrobi wszystkiego za przedsiębiorcę. Dużo procesów będzie po stronie przedsiębiorcy, księgowy będzie stanowił dla niego wsparcie.
Jeśli ktoś się uprze, żeby otrzymać potwierdzenie w formie papierowej, no to, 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 to ją dostanie. Natomiast myślę, że na początku jeszcze to będziemy robić, a potem stwierdzimy, że to już jest zupełnie niepotrzebne, bo tak naprawdę od samego początku to nie będzie potrzebne.
Bardzo dużo uwag technicznych co do zastosowanych rozwiązań w KSeF jeden zero, nazwijmy go w ten sposób, które miałyby wpływ na bezpieczeństwo. W związku z tym powołano specjalny zespół, który rozpisał rozwiązanie techniczne tak naprawdę od nowa.
Zawsze były takie, takie obawy płynące ze strony przedsiębiorców, no ale co jak nie będę mieć internetu albo prądu nie będzie.
Jeżeli fakturę nie wystawimy w KSeF-ie albo ją nie przekażemy w terminie, na przykład w przypadku awarii systemu, za to naruszenie będzie odpowiedzialność administracyjno-prawna w postaci nakładanej kary pieniężnej.
Wprowadzenie w życie krajowego systemu e-faktur, a o nim będziemy dzisiaj rozmawiać, było już przesuwane wielokrotnie. Natomiast w obecnej chwili w sposób nieodwracalny przywita nas w przyszłym roku Krajowy System e-Faktur, czyli KSeF. Na ten temat będzie ze mną rozmawiać Sylwia Wrona z działu księgowości, Michał Jednaki z działu I T i Marek Mikuła z działu prawnego. I to jest takie spektrum specjalistów, którzy w tym temacie muszą być zaangażowani, bo temat dotyczy wszystkich tych sfer. Zmiany te najistotniejsze to są zmiany, których tak bardzo mocno nie odczujemy. Przede wszystkim my musimy się do tego momentu dobrze przygotować. Jak KSeF zmieni codzienną pracę przedsiębiorcy, no i biura rachunkowego, bo tutaj na tej linii w tym zakresie najwięcej współpracy będzie.
Ważna jest według mnie taka świadomość, że księgowy nie zrobi wszystkiego za przedsiębiorcę. Dużo procesów będzie po stronie przedsiębiorcy, księgowy będzie stanowił dla niego wsparcie. Powinniśmy wspomnieć o obiegu dokumentów, bo tutaj chyba zmieni się najwięcej. Znikną faktury w formie papierowej. Wszystko będzie w KSeF-ie. I co ważne, to nie do końca jest tak, że przedsiębiorca swoje faktury sprzedażowe będzie musiał do KSeF eksportować. Biuro rachunkowe będzie musiało również importować faktury zakupowe przedsiębiorcy. Każda firma może mieć trochę inne potrzeby w tym zakresie. W środowisku są takie obawy, że może się zaimportować za dużo, bo mogą być próby wyłudzeń na przykład. Przedsiębiorca powinien być świadomy takich zagrożeń, tym bardziej, że w przyszłości przedsiębiorcy będą korzystać również z systemów księgowych po to, żeby generować na przykład paczki przelewów.
Okej, czyli y, myślę, że dotyczy to większych y, przedsiębiorstw, oczywiście tam, gdzie ta ilość y, dokumentów zakupu czy faktur y, jest wysoka, co, co nie znaczy, że nie może się też przytrafić małemu przedsiębiorcy. Generalnie na co zwracamy uwagę? Musimy zwrócić uwagę w pierwszej kolejności, że każde przedsiębiorstwo musi posiadać taki system weryfikacji dokumentów, które ściągamy z serwera, dokumentów zakupowych i wtedy one muszą przejść weryfikacji, aby przedsiębiorstwo jednoznacznie stwierdził, tak, to są moje dokumenty zakupu. Dokumenty papierowe, dokumenty, do, faktury V A T dokumentujące sprzedaż, jak i dokumentujące zakup e, e, u kupującego, to będą elektroniczne pliki o określonym formacie, które będą zawierały odpowiednie cechy, to znaczy taki dokument faktura V A T z chwilą sprzedaży jest wysyłana na serwer Ministerstwa Finansów i tam jest nadawany jej indywidualny numer. I on wraca do mnie już z potwierdzeniem, że ten indywidualny numer został nadany, czy faktura została przyjęta przez system. I jest już w, po stronie sprzedającego i po stronie kupującego zarejestrowana. I to jest cały proces. Myślę, że, że tu, tu wszyscy musimy sobie zdać z tego sprawę. Oczywiście, jeśli ktoś się uprze, żeby otrzymać potwierdzenie w formie papierowej, no to, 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 to ją dostanie. Natomiast myślę, że na początku jeszcze to będziemy robić, a potem stwierdzimy, że to już jest zupełnie niepotrzebne, bo tak naprawdę od samego początku to nie będzie potrzebne. Jak będzie wyglądać nasza praca, praca księgowych od tego momentu, kiedy już zostanie wdrożony system e-faktur?
Mamy klientów, którzy korzystają z różnych systemów księgowych, z różnych systemów do fakturowania. A na pewno należy zadbać o to, żeby system był zintegrowany z KSeF. To nie ulega żadnej wątpliwości, jakie obowiązki weźmie na siebie przedsiębiorca i jakie będzie chciał zlecić do biura rachunkowego, bo niektóre będzie można. Kolejnym etapem będzie importowanie do systemu już księgowego faktur zakupowych systemu, po czym następuje proces księgowania i ewentualnie w późniejszym etapie generowania paczek przelewów, już z tymi unikalnymi numerami KSeF.
Dobrze, ale to jest taka kwestia techniczna, do której trzeba się już teraz przygotować. To jest bardzo ważne, dlatego o tym mówimy, bo to, jak się teraz do tego wszystkiego technicznie przygotujemy, tak będziemy mogli w przyszłym roku sprawnie pracować. Czy tutaj Mowa jest dzisiaj na temat jakichś sankcji związanych z, z błędami w, wynikającymi z niewłaściwego wdrożenia KSeF-u.
Sankcje na razie nie będą obowiązywać. Powiedzmy, że dwa tysiące dwudziesty szósty rok to będzie taki okres przejściowy, ale według mnie trzeba już myśleć o nich tak, jakby one działały. Po to właśnie, żeby wykorzystać ten rok na wdrożenie się w system tak dobrze, jak to jest tylko możliwe. Pamiętajmy, że są terminy, w których trzeba daną fakturę do KSeF przesłać. Są to terminy nieprzekraczalne. Jeżeli coś pojawia się w KSeF-ie, to nie można dokonywać zmian inaczej niż przez fakturę korygującą. Więc myślę, że ta świadomość odnośnie sankcji jest jeszcze mała, ale trzeba mieć świadomość, że te sankcje w pewnym momencie się pojawią.
Znaczy ja myślę, że, że nasz ustawodawca, właściwie yy, yy, minister, który jakby nadzoruje yy, całą kwestię KSeF-u, no będzie nas oszczędzał w przyszłym roku, bo wie, że wszyscy musimy się zderzyć z tym problemem. Znaczy jestem dobrej, dobrej myśli, dlatego że my patrzymy, my przyglądamy się systemowi KSeF już od kilku lat i widzimy wiele, wiele ułatwień tak naprawdę w tym systemie. Marku, z twojej perspektywy prawnej, co mógłbyś nam powiedzieć na temat KSeF, co przedsiębiorcy już dzisiaj powinni wiedzieć?
Znaczy, przede wszystkim dla przedsiębiorców najważniejsze są terminy, w których będą musieli z punktu widzenia prawnego dostosować się do przepisów. pierwszego lutego dla największych firm, które będą mieć powyżej dwustu milionów obrotu, pierwszego kwietnia zasadniczo dla wszystkich pozostałych. Z punktu widzenia systemu prawnego musimy pamiętać, że przepisy prawne dotyczące KSeF-u to były przepisy, które były przedmiotem jednej z najszerszych konsultacji prawnych i, i, i podatkowych w historii polskiego ustawodawstwa. Można to zarówno poczytywać jako korzyść, jak i również jako chwyt marketingowy ze strony ministerstwa. Niemniej ja uważam, że te przepisy zostały już na tyle skonsultowane, bo tam było, brał udział ponad dziesięć tysięcy przedsiębiorców i różnych organizacji w konsultacjach, że uważam, że faktycznie przepisy mm, mm, będą na początku, są na tyle stworzone, że ten system może faktycznie zacząć funkcjonować. Z perspektywy prawnej przedsiębiorcy muszą się przygotować do tego, żeby po pierwsze kwestie prawne, czyli zaudytować w swojej firmie, w swojej, w swojej jednostce, kto jest odpowiedzialny za wystawianie faktur i przyjmowanie tych faktur, czyli
Nawet w najmniejszej firmie.
nawet najmniejszej firmie, czyli musimy do tego obowiązku podatkowego przejść przede wszystkim od strony wymogów, które mamy w firmie, czyli na przykład przeanalizować zakresy obowiązków, które mamy w umowach o pracę. Jeżeli mamy Delegowane na zewnątrz, na przykład wystawianie faktur, no to musimy mieć jasno określone, kto jest odpowiedzialny za wystawianie tych faktur, kto ma odpowiednie uprawnienia, które będą nadane w systemie KSeF. To chodzi o to, żeby każdy był świadomy tego, co jest w zakresie jego obowiązków. Żeby nie było tak, że do KSeF-u ma każdy dostęp, każdy będzie sobie mógł sprawdzać, każdy wystawić fakturę, bo jak przyjdzie co do czego, to trudno będzie ustalić osobę odpowiedzialną. Czyli tutaj audyt dokumentacji takiej wewnętrznej, odpowiednie ustalenie w strukturze organizacyjnej, no, ze, ze szczególnym uwzględnieniem działu sprzedaży, działu rozliczeń, kto jest za to odpowiedzialny. KSeF jako, jako system, on nie będzie modyfikował podstawowych obowiązków związanych z ustawą o V A T, czyli podstawą opodatkowania, terminem płatności, terminem zapłaty faktury. To, o czym żeście powiedzieli przed chwilą, czyli że nie będzie żadnych korekt ani poprawek. Może nie być czasu na to, że wystawimy fakturę z czternastodniowym terminem płatności, a klient powiedział, że chce mieć trzydzieści, nie? Czyli co, znowu faktura korygująca, znowu wprowadzenie faktury. Także tutaj y, wszelkie sytuacje, które miały miejsce w przeszłości, czyli różne podmianki dziwne, to zniknie, nie będzie możliwości.
Tak, to trzeba, to musimy o, to o tym musimy mówić, pokazać cały czas.
Tak, my musimy sobie zdać z tego sprawę, że zniknie ten, znikną te uproszczenia, które funkcjonowały w praktyce. E, możemy się też jako firma narazić na pewne ryzyka reputacyjne wśród kontrahentów, że na przykład mamy ten system niewdrożony, że nie podchodzimy sensownie na przykład do kwestii sankcji, ponieważ no, one faktycznie nie będą obowiązywać w przyszłym roku, ale i tak będą obowiązywać od stycznia. Przyszły rok faktycznie z punktu widzenia prawnego to jest taki dobry moment, żeby przetestować i, i dalej szkolić i rozwijać kadrę i osoby odpowiedzialne za korzystanie z KSeF-u, żeby uniknąć po prostu tych problemów w przyszłości.
Te terminy są y, tak mało istotne, że w zasadzie dzisiaj nie będziemy mówić, że ktoś ma już się śpieszyć, a ktoś jeszcze nie musi. Wszyscy dzisiaj powinni popracować nad tym, żeby w przyszłym roku rozpocząć funkcjonowanie w, w, w systemie KSeF bez y, większych problemów. E, Michał, postaraj się tak, wiesz, jakbyś chciał to najprostszym językiem powiedzieć, czy, z czym my się y, od przyszłego roku zmierzymy?
Jeżeli chodzi o wystawianie faktur, to pod kątem operacyjnym w programie tak naprawdę jakiejś dużej różnicy nie zauważymy. Po prostu zamiast do tej pory wyślij na drukarkę, wyślemy do KSeF-u. Największa zmiana to znikną papierowe dokumenty. Cała papierologia. Owszem, są pewne narzędzia, które umożliwiają wizualizację w formie P D F takiego dokumentu. Natomiast będzie to tylko i wyłącznie dobra wola sprzedawcy. Natomiast my jako użytkownik możemy poprzez specjalny link, który również może być prezentowany kodem Q R, otworzyć sobie tą fakturę w systemie KSeF. I tutaj dzięki tym właśnie narzędziom możemy sobie pewne działania zautomatyzować.
Chociażby płatność kartą, gdzie następuje natychmiastowa weryfikacja i, i proszę się tutaj nie martwić, mówię do, zwracam się do naszych słuchaczy, i to tak naprawdę od nas zależy i od naszego przygotowania, czy będą jakieś problemy z systemem KSeF, czy nie. Ale Marku, jeszcze wrócę może do pytania, jakie konsekwencje spotkają tych, którzy będą stawiać, że się tak wyrażę, opór.
To jest bardzo ciekawe zagadnienie, ponieważ należy na kwestię konsekwencji odpowiedzialności spojrzeć nieco szerzej niż to, co wynika z przepisów ustawy vatowskiej. Bo ustawodawca, wprowadzając przepisy o KSeF, zdecydował się najpierw na odroczenie karania za to, że nie będziemy z KSeF-u korzystać, a potem wprowadził ten, ten tryb, który będzie obowiązywał od stycznia, będzie to tryb niejako administracyjno-prawny. Ale musimy pamiętać o tym, że jeżeli fakturę nie wystawimy w KSeF-ie, albo wystawimy ją niezgodnie ze wzorem, albo ją nie przekażemy w terminie, na przykład w przypadku awarii systemu, za to naruszenie będzie odpowiedzialność administracyjno-prawna w postaci nakładanej kary pieniężnej. I tutaj naczelnik Urzędu Skarbowego będzie stosował taki tryb, że będzie wymierzał karę, która będzie płatna bez odrębnego wezwania w ciągu czternastu dni. I w przypadku podatników V A T to będzie kara, która e, będzie wynosiła do, do, do stu procent kwoty podatku naliczonego na, wykazanego na fakturze. W przypadku podatników, tam gdzie nie ma wykazanej stawki podatku, na przykład faktura zwolniona albo stawka zero, no to będzie osiemnaście przecinek siedem procent należności wykazanej na fakturze. Ustawa o V A T mówi, że za te czyny nie będzie wszczynane postępowanie w sprawie o przestępstwo bądź wykroczenie skarbowe, ale tylko w odniesieniu do tych naruszeń, które wymienia ustawa, musimy pamiętać. To jest bardzo ważne, że ustawa o V A T znowelizowana, ta, która będzie obowiązywała de facto już od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego, bo te przepisy wtedy wejdą w życie, bo będą mogły być stosowane, nie będą w żaden istotny sposób modyfikować tych przepisów K K S, które powodują odpowiedzialność podatników za naruszenia karnoskarbowe.
Ale chciałbym tutaj jeszcze bardzo mocno podkreślić, dla nas KSeF to już trochę historia. Wydaje mi się, że tak od czterech lat przynajmniej rozmawiamy na temat K S E F-u. Mieliśmy do czynienia z K S E F-em jeden zero, a teraz mamy dwa zero. Co się wydarzyło w międzyczasie?
Audyt. <laughs> W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, o ile dobrze pamiętam, na skutek audytu, które, które zlecił Ministerstwo Finansów, wyszły bardzo dużo uwag technicznych co do zastosowanych rozwiązań w KSeF jeden zero, nazwijmy go w ten sposób, które miałyby wpływ na bezpieczeństwo i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym powołano specjalny zespół, który rozpisał rozwiązanie techniczne tak naprawdę od nowa.
Zawsze były takie, takie obawy płynące ze strony przedsiębiorców, no ale co jak nie będę mieć internetu albo prądu nie będzie. No jak nie będzie prądu, to do tej pory też nie potrafiliśmy faktury wystawić, bo już nikt praktycznie jej ręcznie nie wypisywał, więc może ten problem nie istnieje. Chciałem tylko też przypomnieć, że kasy fiskalne online w tej chwili już funkcjonują, mają się dobrze i informacje z tych kas fiskalnych są przekazywane na bieżąco na serwery Ministerstwa Finansów i też się mają dobrze. I myślę, że to samo będzie z e-fakturami. Natomiast gdybyś jeszcze coś mógł powiedzieć, co uspokoiłoby tych pesymistów, którzy uważają, że ten cały system w ogóle runie z chwilą, kiedy tylko ruszy.
Tak, no jak to stare powiedzenie mówi, że to, że jest internet, przypominamy sobie, jak przestaje działać. Ministerstwo Finansów rozróżniło takie cztery oficjalne, pięć nieoficjalnych trybów. Pierwszy to jest standardowy tryb, z którym się komunikujemy, czyli tryb online, gdzie wysyłamy dokument w dniu wystawienia. To nie jest tak, że pracujemy bezpośrednio na, na bramce, tylko wystawiamy w naszym systemie E R P, dajmy na to w systemie eNowa i do końca dnia wysyłamy go na bramkę KSeF. Drugi system, który został właśnie wprowadzony teraz w tym KSeF dwa zero, to jest offline dwadzieścia cztery. Dokument możemy wysłać najpóźniej do pierwszego dnia roboczego, kolejnego, tak? Czyli tutaj najlepiej zaplanować sobie awarię w piątek, wtedy mamy czas do poniedziałku. Warunkiem jest to, że drukujemy dokument P D F z dwoma kodami Q R, ksefowskim, a drugi kod Q R to jest certyfikat, który jest tym naszym poświadczeniem. Kolejnym trybem offline to jest tryb offline w przypadku niedostępności systemu KSeF. To nie może być nasz, że nam internet nie działa, nam, nie wiem, nasz operator coś nawalił, tylko to musi być oficjalny komunikat o niedostępności.
Minister finansów mówi, serwer padł.
Dokładnie, dokładnie. I tutaj jest ta sama historia, co w przypadku offline dwadzieścia cztery do pierwszego dnia roboczego, czyli zakładamy krótką niedostępność. Kolejnym poziomem to jest awaria.
Niedostępność, ale trwająca siedem dni i ogłoszona w B I P-ie. I trzeci, taki nieoficjalny, to jest tak zwany armagedon, czyli faktycznie siada system KSeF, tak że ustawodawca nie jest go w stanie odtworzyć. Jedynym rozwiązaniem jest, jest takie, że wracamy do papierologii, czyli tutaj ustawodawca zezwala na wystawianie dokumentów w formie papierowej.
No, czego się nie spodziewamy, ale, ale bo w dzisiejszych czasach to chyba już nie jest możliwe.
Czego się nie spodziewamy.
Jak przy pomocy systemu E R P y, może wyglądać komunikacja klienta y, z biurem rachunkowym? Bo tutaj no, oczywiście też y, nastąpi rewolucja, bo dzisiaj klienci, nie wszyscy, ale jeszcze chyba większość przynosi nam dokumenty w postaci papierowej i my na tych dokumentach pracujemy. Nagle ich nie będzie.
Tak, nagle ich, nagle ich nie będzie i tutaj ta komunikacja z biurem będzie zależała od dotychczasowego modelu współpracy. Oczywiście od tego, czy klient z okazji wprowadzenia KSeF-u nie będzie coś chciał zmienić. No to może w ogóle zmienić model, model współpracy z biurem, odwrócić go o sto osiemdziesiąt stopni, przechodzimy na pełną cyfryzację, pozbywamy się papierologii, pracujemy na wspólnym systemie. No, czego chcieć więcej?
My na temat KSeF-u rozmawiamy y, od paru lat i myślę, że wszyscy, jak sobie nagramy tę audycję za rok, to będziemy już inaczej y, spoglądać na cały ten proces i myślę, że będzie to takie spojrzenie y, pozytywne. Natomiast dzisiaj nie ma co się przerażać. Po prostu trzeba przystąpić do wdrażania systemu. Trzeba sobie uświadomić wszystkie zagrożenia. Trzeba zrozumieć mechanizm, bo to będzie o wiele łatwiej nam robić cokolwiek, kiedy będziemy rozumieć mechanizm, będziemy rozumieć, dlaczego osoba, która wystawia moje faktury, musi mieć uprawnienia, że musi być osobą tą zaufaną, że musimy wiedzieć, jeśli zmieniają się nam pracownicy w firmie i mieli jakieś uprawnienia, to trzeba im je cofnąć. Tu będzie wiele takich rzeczy, o których trzeba pamiętać i to jest ten moment, kiedy należy uściślić z nami współpracę w tym zakresie, żeby ten proces jak najlepiej wdrożyć. No i żeby w przyszłym roku, kiedy on już zacznie działać, tych problemów było jak najmniej. W następnych odcinkach jeszcze bardziej szczegółowo postaramy się Państwu Przybliżyć ten problem, pokazać te najważniejsze kroki, które trzeba podjąć. Natomiast dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za udział w programie. Państwu również dziękuję za wysłuchanie i apeluję, aby nie odkładać przygotowań do KSeF na później, bo też my możemy mieć problem, żeby w grudniu i w styczniu wszystkim równocześnie pomóc. Serdecznie dziękuję i zapraszam do następnego odcinka.